Cześć, witajcie, z tej strony Buzkaa i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wbić się do każdej gildii perłami. Jest to mega proste, ja szczerze o tym sposobie nie wiedziałem, no ale już, już się dowiedziałem, że tak powiem. I pokażę wam dzisiaj, jak ja to robiłem, jak się wbijaliśmy, zabijaliśmy typów na szóstkach, którzy kopali też jabłka i tak dalej, i tak dalej. Nasza gildia też na tym ucierpiała. Okazuje się, że wbijanie się do gildii jakiejkolwiek jest mega proste i wystarczy, że zbugujemy się w jakiejkolwiek tak naprawdę kratce i wtedy możemy być już naprawdę wszędzie. Sprawa jest prosta, słuchajcie. Jak się wbić? Pójdę sobie na Giedoma może, żeby wam tutaj jakoś to lepiej pokazać. Cały trik polega na tym, że musimy zejść jakby w dół. Nieważne, na którym poziomie się zbugujemy perłami, bo to w sumie nie jest ważne. Musimy być zbugowani w jakimkolwiek klocku. Czyli powiedzmy, że wrzucimy gdzieś perły nawet tutaj do góry, ale będziemy zamknięci jakby w takim, w takim klocku. Ja wam to później pokażę, jak ja się wbijałem. Czyli na przykład jeżeli byłbym w tym klocku tutaj e, zbugowany, tak żebym oczywiście nie wystawał z tego klocku, czyli na przykład tu bym był zakopany na środku, to w momencie, gdy będę się przelogowywał z serwera, będę schodził kratkę niżej, bo jak wiecie, e, podczas... No, Kupson tu przyszedł, pewnie ogarnął, że coś będę nagrywał. E, podczas tepania się tymi perłami cyka nas cały czas o kratkę w górę. Czyli jakbyśmy się tu gdzieś zbugowali, ja może sobie tu wejdę. Wejdę sobie, o, no, Kupson, świetnie, świetnie. Jeszcze jeden, leci? Nie, myślałem. A się tutaj zakopię i teraz odpalę wam minimapkę i pokażę wam, jak to mniej więcej działa, w jaki sposób, bo jeżeli <clears throat> chcecie iść na przykład do przodu, czyli w tamtą stronę, to musicie perłę rzucać do góry, delikatnie tak do przodu i wtedy będziecie mogli sobie przechodzić. Ale dobra, najpierw się zbugujmy w klocku i teraz ja wam pokażę, że to działa. Przejdziemy sobie może, no, no nie wiem, gdzie jeszcze przejdziemy, ale zobaczcie. Musimy być lekko pochyleni z tą perłą. I teraz jak widzicie na minimapie już normalnie przechodzimy przez kuboid. Ja tutaj nie wiem, ile mi zostało pereł. No dobra, jeszcze trochę mi ich zostało. To nie jest tak samo jak na innym terenie. No nie wiem, czy jest tak samo, czy nie, ale czekajcie, bo teraz zepsułem. Ale jak widzicie, normalnie możemy tutaj przechodzić. Jestem cały czas zbugowany w kratce. Co prawda jestem na swoim terenie, no nie? Ale na terenie innej gildii działałoby to tak samo. O, i widzicie? Tutaj bez rozkopywania żadnych bloków wbiłem sobie do jakiegoś pomieszczenia. E, gdybym się przelogowywał, to prawdopodobnie zrzucałoby mnie w dół, choć no, tego akurat nie wiem.
Bo czy na terenie własnej gildii to działa, na terenie innych, innych gildii to oczywiście działa, będziecie mogli to oczywiście za chwilkę zobaczyć. Także możecie mi tutaj zostawić łapkę w górę, bardzo bym się cieszył, żebyście tutaj zostawili łapeczkę w górę. Jeżeli podoba wam się to, co robię na tym kanale pięknym, to możecie również zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, wtedy na pewno też się nie obrażę. Także zapraszam do oglądania, no i miłego seansu z wbijania.
Mam jednego.
O, bijecie?
Chłopa, mam bez pereł chłopak coś.
Ty uderzył mnie!
To jest koksa, moje koksa coś.
Bo ty tam jesteś prawie. Ej, za trzynaście sekund ja mogę tam wejść chyba, Kupson.
Nie ma pereł mi się.
No wiem gdzie, skąd nawet. Żebym ja się też nie wywalił. pięć sekund.
Czy jak ty, czy jak ty będziesz, to nie będziemy bił, to ja się zabiorę.
Mamy jednego chłopak, mamy jednego, mamy jednego.
Nie bije mnie już. Już nie bije.
Jestem, jestem, jestem.
Bijcie do buźki tam.
Nie, no dobra, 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 spoko.
Mamy chłopa jednego, bo nie ma pereł w ogóle.
dwadzieścia sekund jak coś.
Fajnie, że jego perły, perły się, perły mi się
Kurde, bo on chyba cię chce hitnąć. Hitnął cię?
Nie, nie, nie. dziesięć sekund.
Ej, tu...
Skończył.
No ktoś jest, jeszcze otwiera skrzynkę jakąś.
Ktoś, no, ktoś, ktoś tu murował chyba, ty.
Co jest kurwa?
A...
Nie wiem. Mam nadzieję, że to jednak nie murował.
Nie.
Trzy sekund. Bania, bania.
No jemu, jemu, jemu.
Góry.
Buty, buty mu pizły. Dobrze, Kupson, dawaj go.
Kurwa.
Pięknie.
Mam jakieś kordy gildii, chłopie, aż te kaki do, do chowa wszystko.
Pero, bez kitu chciał mnie tu zakopać, rozumiecie to? No to się chodź bić teraz, chłopie. No chodź!
dwieście tysięcy w portfelu. Buzkaa miał do celu.
Tutaj nie ma pity. Asystę mam.
<laughs> Co za
Co?
<laughs> Ale fejla zajebał.
dzban, no wywalił się, no wywalił się, no.
Świnia. Co?
Chciał mnie zakopać, a zdedał.
A potem...
Dawaj, dawaj!
Buzkaa, pa, patrz plecy.
Ja muszę się naprawić, chuj.
Do którego? Perłę rzuca.
No nie idę, no idę. <gasps> Nie! No i mam teraz przy moment mają.
Jesteś kadrę.
No, no nasz tam gdzie się chłopak, pod Ja i tak
Mm.
To już tam idę, dobra?
tam wyjść, nie? Tak tam wyjść, tak tam wyjść, nie?
No. No idę już, poczekaj.
No za
A, a wytrzymaj.
Trzyma.
Ej, da się o to się da wbić, patrz to, kurwa.
Wbiłem też. To dawaj, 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 dawaj tutaj.
Patrz. Mysz, patrz tego myszoniurka, kurwa.
Dobra, dawaj, dawaj tu do środka, nie gadaj.
Buzkaa, wszystkie słowa.
Właśnie.
No ja jestem na jakiejś dodzie domu, nie? Odpukujcie do wody, bo te wody.
Udało się tak jak coś, nie?
Oni we dwóch coś pojedli takiego mocarnego.
Chcę wyjść. A ja też jadłem mocarnego przyszedłem.
Nie dajcie, nie dajcie mu wyjść, nie dajcie mu wyjść. O, w wodzie jeszcze łazi.
Bania, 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 bania.
Bania, bania, bania.
Kurde, ale zakłada.
Ale to mojemu jednemu.
Musi, musi. Musi, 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 no klata mu padła, chłopie.
On z klaty.
Coś ty żarł? Co? Czego on się nażarł? Drugi, drugi bez bani, drugi bez bani.
Ej, to jakiś, jakiś na żarty bez bani łazi.
Od nas ktoś bez bani chyba. Uważajcie, uważajcie, bo bez bani, bez bani, bez bani.
A bania panie.
Wycykał.
Jest, jest do niego. Ej, też.
Jestem, jestem też.
Lize, lize,
Co
Dawaj, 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 dawaj.
lize.
ty robisz?
Prawie.
Nice!
Dobrze.
Ej, szybko, szybko, ja zaraz poliżę.
Dobrze, Kupson.
No i z, no i klata.
O
No i klata.
Kadrę polizałeś.
nie, kadry umarł.
No bo uciekliście mi
Fuck, tu, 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 tu
Kadrę polizałeś.
całą.
perła, Kupson.
Ja nie mam, ja nie mam takich bajerów.
Oj, shit, no to stary ci nie pomogę teraz za bardzo.
Daj, daj sobie też latają po kordach i próbują się wbijać.
Nie?
I on coś próbuje wbijać, nie?
Ze spanem chyba.
No to co no?
Swoje miejsce byku w fosie. Nie ma fosy.
Tam jest wrog beczka. Oj.
To wiesz co.
E, eluwina.
Teraz on odkrył, że tam mają beczkę. Dawajcie go. No, no, no. Patrz. Na własnym kubie. Oj, ale to jest taka płaska.
Poleciał.
No, jest w niej.
To, to nie jest jego klub, to nie jest jego klub. To nie jest jego kubuśka, to jest jakiś inny.
Klub.
Aha, no to... Oj!
No właśnie.
Dziś w klubie będzie bęk, ej.
Uuu. To dawajcie to w sumie.
Dziś w klubie będzie bęk.
To ja nie wchodzę, nie ma sensu, żeby trzech było.
Dziś w klubie będzie bęk.
Ta, ta, ta. Kryj tam.
Wycykał perłę.
Dziś w klubie
Polizał.
Dobra, zabity.
będzie bęk, ej.
Ej, ale perłę wycykał, zanim padła to on...
To tek, to, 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 to tepnie go jeszcze.
Nie, nie tepał go.
<laughs> Tepnie go jeszcze, bez seta, to dobra.
No przecież ten...
Tepnie! Tepnie, jak powiedziałem, kurde.
Tepnie, pod, podejdzie tepnie. Bo tego kurde, kogoś od nas z gildii, ktoś się wywalił, tep, tepło go z ten, tepło go bez seta, bez niczego.
Mich... Michiego. Michiego, no.
Ta perła. No chyba tak średnio, kurczę, bo...
Jesteś, jesteś już raz.
Musisz zejść tylko kratkę na dół.
Jeszcze masz trzy klatki.
O! Jestem, jestem u niego.
Buzkaa, patrz Discorda, zobacz sobie Discorda. A nie, kurde, akurat ty puściłeś.
To co, zabić
Tu.
Dawaj.
go? Zabić go, czy nie?
Zabij go, zabij, zabij. No, ale nagraj to.
A to...
No, pewnie, że ja cały, całą bitwę to nagrywam.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy.
Nie, walę.
Oj, nie tu, bo tu są lejki.
<laughs>
Jest, zabity. Mam wszystko.
Ty ich sześć jeszcze do kolekcji.
Szukamy dalej.
Nie, to jest hit.
Koledzy będą zazdrościć.
O. Ej, no mi się pasuje ci ta pelerynka, masno ci pasuje.
Pokaż.
Fajny, nie? Teraz patrz taki zestawik.
Ja mu zrobiłem taką. Znaczy, no...
Zobacz, jak ja elegancko wyglądam.
Wyszedłem!
No, fajnie, naprawdę pasuje ci mega.
Wyszłem. Wyszłem się mówi.
Tym...
Do ski. Okej, bo...
No to przez siebie to czas iść to w sumie.
No i
Jesteś.
Przypał, przypał jest.
teraz... Teraz się wjebałeś.
Chyba.
Aha, wiecie co?
<laughs>
Jestem w takim głównym holu, nie?
Nie, widzę.
I tu jest jego pokój za tym.
Widzę, widzę to. Adrian, tu zniknąłeś.
Czekaj, bo...
Przez stołniarkę albo koblarkę też da się przyperłować.
Jak źle. Ej, jestem. To jestem do niego zaraz. Czekajcie.
Tylko też.
To kurde.
Idź na F zero, F
Na dojść?
Dobra, czekaj, idę, idę tam się przejść.
zero, o. Jest, jesteś, jesteś, jesteś.
No faktycznie.
No i masz oponenta. Zabij sobie go.
To co? No to weź go walnij, będziesz miał asystę, ja go zabiję.
Dobra, to daj mi go.
Widzę go.
Tu masz.
Ej.
Ej, do tego Medlika też można się bić od razu.
No i zjebałem.
Masz szóstkę?
Ej, ale on nic nie miał. No masz, jak chcesz.
Miał
Yy, uleci z pana od razu.
O.
Mam typa.
Cieno.
Spoko.
Idziemy stąd, bo tu jest wysoki design.
Tak, tak.
E, kadrę widzimy, czy nie?
Nie wiem, gdzie jestem w ogóle, nie widzę.
O, jestem, jestem w nim.
Ta. Teraz spalona idę.
No, zabić go?
Ta, no co no. Gdzie jestem? Widzisz mnie, Buzkaa, czy nie?
Ja też się zbagowałem.
Aj.
O kurde, co on tutaj? Obsydian kopał, ty, całe equipsa.
Ty, Buzkaa, widzisz mnie gdzieś?
Um, no, widzę.
Gdzie mam iść? To operuj go.
E, F dwa byście musieli iść, jak chcecie do chłopów.
Ja muszę jakoś wyjść.
O, piętnaście magicznych skrzynek jeszcze z niego wyciągnąłem.
Ja już.
O, jestem, jestem u niego.
Jesteś?
Gdzie rozłączę?
No to bombę mu walisz.
Tak. Tylko najgorsze, że on ma wszędzie lejki, wiesz?
Bombę dałem.
Nie wiem, co mam
A to, ale
Ale to...
zrobić, bo mam w pizdu itemów przy sobie.
wyrzuć, wyrzuć wszystko, wyrzuć wszystko z E Q.
Bez kitu. Szóstka jest ważniejsza. Wyrzuć wszystko.
I, i, ale i tak, pierwsza ci szóstka leci z E Q chyba. To, ale pierwszy, to co ma pierwszy w slocie. Więc...
To czekaj, zobaczę, może on ma tu jakiegoś enderka albo coś.
Też daję.
<laughs> Jakiś chodzic.
Niestety, niestety nie ma.
Ale hity, żeby nie lognął. Hity, żeby nie zlognął czy coś.
Nie no, co ty, nie lognie. Chill, chill.
A tu pa hit nie wyciąga miecz i leje go.
<laughs>
<laughs> Weź go zabij.
Ej, a nie da się tu wymiany robić?
Wymień. Menda wymień.
Nie ma, nie odnaleziono komendy.
Dobra, trudno. Jezus, no.
To co?
Da się, ale tylko
Ej,
Lej go.
shiftować.
wywaliło mnie, ty.
A, no to. Patrz, Buzkaa bije typa, po którego wywaliło. No tylko są... Ale jesteś dobry.
Dobra.
No jest tam.
Zachowam sobie tylko...
Dawaj go.
Oj, dobra.
Chodzi tam.
To wyrzucę.
Dobra, jakie o, lejesz go.
Zakłady, a typek przez niego przechodzi.
Czekaj, bo mam piętnaście skrzynek. On też będzie miał pewnie piętnaście, nie?
Mm, tak, tak, będzie miał.
Tak.
Dobra. A bo czekaj, tu jest takie miejsce bez tego.
O, do, do góry ma wodę. No właśnie.
Bez tego. O, pięknie.
O, widzę, no widzę, widzę.
Oj, rozjebał <laughs> płytkę. O, zabity. Mam, mam, mam jego głowę i ten.
Masz? Masz szósteczkę?
Hicio.
Tak, tak, mam
No i...
A, a case masz?
wszystko. E, tak, mam trzydzieści.
Masz case.
Zejdź na dół, bo, bo zejdź do skrzynek, zobacz, czy jest złoto.
Ej, właśnie, tylko... Hmm. Jak się tu zbugować?
A, no tak.
Ja bym musiał się, wiesz, gdzieś obok zbugować. Na przykład tutaj.
Ja też mam.
Jakie tam się... A, dobra, widzę dziurę, nieważne.
Będziesz miał...
Nie, zero. No.
Jestem... Ej, kto otworzył skrzynkę tutaj?
Nikt.
Eee, ja, nie, ja, od, ja robię tego.
Ja...
Ej, dobra, mam...
Eee, no to ja.
E, kurde, nie wiem, co tu mam zabrać. Stary, tu jest tyle prochu, tyle wszystkiego.
Ja bym do ciebie bił, ale boję się, że nie wystarczy mi perła.
Że co?
Tutaj... Ja jest.
Boję się, że perła mi nie wystarczy, mam trzydzieści osiem plus cztery.
Mhm.
Ja jestem.
Ej, powiem ci, że tu dużo T N T by było, nie? Tak masno, masno T N T by było z tego.
Masno, nie. Mam masno, nie.
Ty.
Co on robi?
Pa, tu jest... Tu są z innej gildii.
I, i nic nie robili.
Ej, dawaj, dawaj, idziemy, dwa na dwa.
Oni próbują się...
Daj, Sławek.
Się wyjebać?
Przecież ja tam perłę rzucam w niego.
Skacze. Tylko spadł na dół, dobra.
No, ten też nie, nie należy do najlepszych.
Ja też nie, ale... I patrz, chłop jest blisko.
No wiem, oni się tu na pewno chcą wbijać do nich. To nasze fragi, wpalcie w rzekę.
Masz szal. No są sojusz. Sojusz pokazywani.
Nie, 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 lej, lej, lej. Szkoda, że więcej osób nie mamy, żeby, żeby przegnać ich stąd. Czyż tu tak łatwo do chłopa wbić?
C K P Room jeden. Wyjebie się chyba.
U.
Zabiłem.
Nice, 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 dawaj teraz tego.
Lecę.
<laughs>
Nie wiem. Yy, o, dobra.
Koksa zjadł. E, no nie wiem, rzucił perły w murek ogólnie.
No, no to ci już...
No już nie ma pereł raczej.
Nie P V P. Ja im oddam tak. Bo on się pytał, czy, czy mu oddam i temat, że mam dużo tego, to mu oddam.
Ale kto? Z tej gildii?
No, no tak, po co mi to tak szczerze?
Tylko że wiesz, oni się chcą tu wbijać, kurczę.
To po to mu oddam.
U.
O. Zabij go może. On jeszcze ubrał, kurde. O, już, już koniec chyba z nim, nie?
Nie wiem, ciężko powiedzieć. Ciekawe, czy zmienił od razu klatę i ten. Jak nie, to jest dzbanem.
Plat, plata, nie, plata.
Nie zmienił ten.
No, no, nie zmienił.
Portków.
O Jezu. Szkoda perły będzie.
Kurde, no ale zobacz, no bez klaty ile on żyje w ogóle.
Ja nie wiem, jakiś wariat ty.
Masakra, no war wariat, patec wariatec. On nie wie, co ma zrobić, kurde, no zero pereł, dwóch na jednego. Znaczy było dwa na dwa, nie?
Murek wyjebał perły.
Ale ogólnie no przegrali trochę. Ty, bo ja przegram!
No, my trochę na koksie.
O kurczę.
Ej! My na koksiku tylko wleciliśmy, nie? Co ty?
No dobra, no ale wiesz, dwa na dwa było, tak?
Dwa refy zostały chyba, nie?
No raczej ta.
Dwa refy było. Co mu mam buciki?
No już no już nie ma drugiej zbroi to.
Ej, teraz ja. No i git.
Mm, chyba ta. piętnaście.
Lecisz do tamtego.
Co?
Do, do tamtego od razu lecisz, czy idziesz na homo?
Chyba ta, chyba ta.
No to ja tam potem pójdę.
Tylko...
Ale na razie...
O, jestem, no jestem.
O, jesteś. <laughs> Kasperek.
Znowu muszę wyrzucić, czekaj, G-head, bo mam tu głowę kogoś. To wyrzucę klatę, jakieś tam bloki. No to co?
Kurde, ten typek łazi jeden od nich, nie?
Wy wyrok śmierci?
A, weź go na łeb. Piździe. Trzymaj się
Całe E Q tych, kurde. Yy, kobliksów, no.
Sixów? No to, to na dole może coś być, ale nie wiem. Lepiej nie wbijać, bo tamten typek jest, nie? Bo jeden aktywny tam łazi.
Ja pierdzielę, wiesz ile tego tu jest?
Pewnie on kopią, kurde, nie wiem który.
No, mega dużo.
Dobra, wywalę klatę też. Wezmę kobliksy. Jak myślisz, będą tu jakieś temy pewnie, nie?
Na pewno będą.
To nie wiem, co teraz zrobić.
Tylko, żeby ten typek się nie wpierdzielił, nie? Ten co łaził tam.
Czekaj, nie, nie muszę, wypadnę pod bedrock. Jestem pod bedrockiem, kurde!
Sygie do góry.
Czekaj, bo schowek muszę dobrać perły. Ja mam, jestem na pierwszym poziomie, czaisz?
Leć na west, leć na west.
O, ej, jestem, jestem tu w jego skrzynkach.
Widzę, widzę, widzę to.
Ja cię kręcę, ale by był przypał.
Ja po pierwsze, ja, twoje, ja twojego, ja twojego niku nie widzę, ja, ja twojego niku nie widzę, ale, ale tylko typa widzę.
E, on tu nic nie nakopał.
Ja, a, bo, on, bo ten debil ma chyba zamurowaną skrzynkę.
Normalnie tu enchant jest.
Albo
Tu jest jakaś drabinka.
po prostu bloki robi, nie? No to tą drabinką możesz chyba wjechać.
No, możliwe.
Poczekaj, teraz ci powiem.
Znaczy tu wejdę, tędy.
Tą drabinką możesz... A nie, tą drabinką nie możesz. Ale tutaj możesz, no.
Kurde, on też bez seta.
O.
Ty, tam są jakieś skrzynki naprzeciwko.
Pokażę, pooglądam ją.
My, jak myślisz?
Zamurowana... A nie, nie zamurowana, nie zamurowana. Spróbuj otworzyć. A, chyba, że tak.
Czekaj. Nie wiem, ktoś tu mu siusiaka ułożył w skrzynce ogólnie. Ale tu nic nie ma tak naprawdę. Dobra. Niestety, ale musi zginąć.
Pokaż, pokaż. O, złoto wyleciało. O, o, uj, uj, zbieraj to.
Oj, się wysypał, chłopie. Też skrzynki miał.
Zbieraj to. Widzę, zbieraj te skrzynki.
No właśnie chcę.
czterdzieści pięć.
piętnaście.
Miałeś chyba, masz, to teraz otworzyłeś tak skrzynek. O nie, jeszcze nie otworzyłeś, bo nie wiem, czy otworzyłeś.
Nie, nie, nie.
Otworzyłeś tak skrzynek chyba.
Dobra, wezmę jeszcze bańkę z powrotem tylko. O. Dobra. I to koniec, koniec wbijania na dzisiaj.
Tam jeszcze jakieś złoto leci. O, to bitwa. A zobacz, w koperze nie ma C X-ów.
Nie, już wziąłem wszystko, już nawet miejsca nie mam w eku. Kolejna szóstka.
No nie widział.